Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus przemówił do tłumów i do swych uczniów tymi słowami. Na katedrze Mojżesza zasiedli uczeni w piśmie i faryzeusze. Czyńcie więc i zachowujcie wszystko, co wam polecą. Lecz uczynków ich nie naśladujcie. Mówią bowiem, ale sami nie czynią. Wiążą ciężary wielkie i nie do uniesienia i kładą je ludziom na ramiona, lecz sami palcem ruszyć ich nie chcą. Wszystkie swe uczynki spełniają w tym celu, żeby się ludziom pokazać. Rozszerzają swoje filakterie i wydłużają frędzle u płaszczów, lubią zaszczytne miejsca na ucztach i pierwsze krzesła w synagogach. Chcą, by ich pozdrawiono na rynkach i żeby ludzie nazywali ich rabbi. A wy nie pozwalajcie nazywać się rabbi, albowiem jeden jest wasz nauczyciel, a wy wszyscy jesteście braćmi. Nikogo też na ziemi nie nazywajcie waszym ojcem. Jeden bowiem jest Ojciec wasz, ten w niebie. Nie chciejcie również, żeby was nazywano mistrzami, bo jeden jest tylko wasz mistrz, Chrystus. Największy z was niech będzie waszym sługą. Kto się wywyższa, będzie poniżony, a kto się poniża, będzie wywyższony. Oto słowo Pańskie. A więc Booz poślubia Rut i staje się przodkiem Chrystusa. Tak jak już wspomniałem, czytamy teraz tę księgę, czytaliśmy wczoraj, dzisiaj, czytaliśmy tę księgę Rut, która nam przede wszystkim przypomina o tym, że Bóg przyciąga poprzez świadectwo innych, przyciąga do siebie ludzi. I Noemi, która była osobą bardzo wierzącą, uznającą Pana Boga, Stworzyciela nieba i ziemi, myślę, że ona miała taką postawę, że Rut, która miała przecież, która była jedną z synowych, bo była także i druga synowa, ta druga synowa została w Moabie. Natomiast Rut wróciła, znaczy nie wróciła do siebie, nie została u siebie w Moabie, tylko przyszła właśnie do narodu izraelskiego. Pewnie dlatego, że zobaczyła w Noemi taką piękną postawę człowieka, z którym chciała być, bo wiadomo, że los wdowy w tamtym czasie był bardzo, bardzo zły i niedobry. Natomiast chciała jej pomóc i dlatego też poszła razem z nią właśnie wróciła do Betlejem.
To jest znak tego, że świadectwo drugiego, świadectwo życia człowieka może spowodować, że ktoś nawet zmieni miejsce zamieszkania. Czyli można powiedzieć, za Jezusem, dzisiaj także możemy to powiedzieć, że za Jezusem wielu ludzi przyjechało także i do Polski, bo wiem o tym, i także w inne kraje chrześcijańskie przyjechało po to, żeby właśnie żyć życiem Ewangelii. Bo zobaczyli u niektórych, przynajmniej u niektórych chrześcijan zobaczyli taką piękną postawę, że chcieli albo przyjąć chrzest. Znam taki konkretny przypadek człowieka z Japonii, który widząc postawę chrześcijańską kogoś z Polski, powiedział, że ja chcę być tak samo jak on. Dlatego też pamiętajmy o tym, że świadectwo naszego życia naprawdę jest czasami bardzo wielką mocą do tego, żeby przygarniać drugiego człowieka. Natomiast dzisiaj Pan Jezus nam bardzo mocno przypomina, że na pewno świadectwem nie jest nigdy wywyższanie się. Mamy taki styl w naszym życiu i każdy z nas na pewno ma coś tutaj do rachunku sumienia. Niemniej jednak Pan Jezus oczywiście przypomina nam o tym, że żeby nie iść w kierunku wywyższania się, to trzeba mieć taki styl służby. I to, co Pan Jezus na zakończenie mówi dzisiaj właśnie, że niech każdy z was będzie niech każdy z was będzie sługą. Czyli co nas chroni przed pychą? Służenie. Więc prośmy Pana Boga, abyśmy tak jak Maryja, tak jak Święta Róża z Limy bardziej służyła przez modlitwę i post, przez takie całkowite oddanie się Panu Jezusowi i to było wielkim świadectwem dla tych ludzi, którzy przecież dopiero poznawali naukę Jezusa Chrystusa i zobaczyli, że skoro ona jest takim człowiekiem, który służy modlitwą i postami, to także i oni mogą. Stąd też właśnie jest patronką Ameryki Łacińskiej, poniekąd jakimś wzorem tworzenia, budowania właśnie takiej przestrzeni, która będzie przestrzenią piękną i dobrą, w której może zamieszkać Bóg, który jest samą miłością. Bóg, który posłał swojego Syna, aby był sługą sług.